Radomiakowi kibicuje esuperfood.pl. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzień dobry. I think it wasn't a well-played game, technically speaking.
Dzień dobry. Myślę, że nie był to dobry mecz, jeżeli chodzi o aspekty taktyczne.
I felt both teams a little bit tired after the cup game in midweek.
Obie drużyny wydawały się zmęczone po meczach, które rozegrały się w tygodniu pucharowych.
It was difficult to prepare this game because of the technical change in the Zagłębie team with new coach.
Było dla nas trudne przygotować ten mecz ze względu na zmianę, jaka doszła na stanowisku trenera Zagłębia Lubin.
Obviously, we are ready for every kind of system, but to prepare specifically for this opponent was a bit different with a short period of time and the changing of the new coach.
Oczywiście jesteśmy przygotowani na wszystkie możliwe warianty, natomiast biorąc pod uwagę czas, jaki mieliśmy do przygotowania tego meczu, biorąc pod uwagę nowego trenera, było to dla nas trudne.
I think the first half was a 50-50 first half with a clear chance in the first few minutes for Zagłębie hitting the post.
Mieliśmy, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, była ona 50-50. Mieliśmy sytuację, Zagłębie miało sytuację, kiedy uderzyło w słupek.
I think we have one or two couple of chances in the second half that we can score. We hit the post, and Rocha also has a clear chance to score.
W drugiej połowie mieliśmy więcej sytuacji, Rocha miał słupek i kilka jeszcze było innych sytuacji, które mogły się zamienić na bramkę.
And the second half, again, a lot of fighting, a lot of duels. Not well played the game like we want and as and we can do.
Druga połowa funkcjonowała tak, że było bardzo dużo pojedynków, bardzo dużo walki, natomiast nie był to dobry mecz z naszej strony, nie był to taki mecz, jaki chcieliśmy zagrać.
And like I always say to my players, we start the game with 1 point in the pocket. If it's not possible to win, we don't lose the point that we have.
I zawsze mówię to do swoich piłkarzy, że rozpoczynamy mecz z jednym punktem i jeżeli nie jesteśmy w stanie zdobyć 3 punktów, to musimy zakończyć mecz z jednym.
And in the last, maybe the last action of the game, we are very exposed with no reason, and we conceded the goal that punished us a lot, losing points here today.
I w końcówce meczu drużyna Zagłębia strzela bramkę, która bardzo nas zabolała, bardzo nas ukarała.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę, Karol.
Dzień dobry, panie trenerze, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Mówi pan o tych przygotowaniach, jak trudne były przygotowania do tego meczu Zagłębia pod wodzą nowego trenera, a jak to już wyszło w trakcie spotkania pańskim zdaniem?
You said about the preparations, about the game that it was difficult.
Czy to Zagłębie, które ostatecznie pan zobaczył, to było Zagłębie inne, mocno różniące się od poprzedniego?
And during the game, the Zagłębie you saw today, it was different Zagłębie, much different than before?
Yeah, tactically was completely, completely different, and we didn't expect this, to be honest.
Tak, taktycznie było to kompletnie inne Zagłębie i będąc szczerym, nie spodziewaliśmy się takiego Zagłębia dzisiaj.
Obviously, we did our homework, and we know that the new coach, always play with this system in the Polish national teams.
Oczywiście odrobiliśmy pracę domową, wiemy o tym dobrze, że trener Włodarski gra takim systemem w reprezentacjach młodzieżowych.
But we also know that it's a rule from the Polish Federation that the young teams, they need to play in this system, so we were in doubt.
Wiemy o tym dobrze, że jest taka zasada Polskiego Związku Piłki Nożnej, żeby grać w ten sposób i w związku z tym mieliśmy pewne wątpliwości, w jaki sposób dzisiaj wyjdzie Zagłębie.
And without time to prepare such a specific system, the 3-4-3, with no time for the new coach, so honestly we didn't expect, but we were ready for this change.
Nie spodziewaliśmy się takiej zmiany, biorąc pod uwagę to, że zmienił się trener w Zagłębie, natomiast oczywiście byliśmy gotowi na to, gotowi z przygotowaniem do tego systemu.
Chcę też zapytać o to, co się dzieje z Radomiakiem na wyjazdach w tym sezonie, bo ten pierwszy mecz dobry w Katowicach, wygrany, od tego czasu same porażki.
What is the
Widzi pan tutaj jakiś problem w tych meczach poza Radomiem?
question is about the away games. Is it a problem, the away games for us?
No, it's not a problem, and it's not the first time that I listen to this, but we win in Katowice, we just beat a different competition, a good team like Górnik away, so there is no problem in away games.
Ja myślę, że nie jest to problem, nie słyszę to po raz pierwszy. Udało nam się pokonać GKS Katowice i teraz też w środę udało nam się pokonać Górnik Zabrze.
I don't say that we have a problem, but something that we definitely need to work on is the last minutes of the game. This management needs to be much better.
Nie mówię, że na pewno jedną rzeczą, którą mam problem, to jest zarządzanie w końcówkach meczu. To jest rzecz, nad którą musimy popracować.
No. To jeszcze zapytam o stan zdrowia Mateusza Cichockiego, który zszedł w końcówce, no i wydawało się tam, że może być poważnie, jeśli chodzi o to jego dyspozycję.
And the last question about the it seems serious about this injury about these games.
Jakie są te pierwsze diagnozy?
Yeah, let's see. So he was in pain. Chiki tried to continue in the game. He's a fighter, but I don't know yet, but it seems serious. But let's see in the next few days.
Tak, Mateusz Cichocki to jest walczak, odczuwał ból po tym pierwszym faulu. Starał się kontynuować grę, nie udało mu się. Na ten moment wygląda to poważnie, ale zobaczymy w kolejnych dniach, jak to będzie wyglądało.
No, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo za pierwszą część konferencji i za chwilę druga część przed nami.
Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja bym to mówił za każdym razem, że lepiej wygrać niż przegrać. Tak było po pucharze, tak jest dzisiaj. No, co mogę powiedzieć? Mieliśmy wspólnie jedną jednostkę treningową, wielki szacunek dla drużyny, że tak szybko byli w stanie, w cudzysłowie, złapać ten mój styl grania. Oczywiście mamy jeszcze rzeczy, które trzeba będzie poprawiać, natomiast jak na jeden trening myślę, że zaskoczyliśmy Radomiaka nie tylko systemem, ale też agresywnością, tą chęcią bronienia do przodu i było widać, że z każdą minutą to my zaczęliśmy panować na boisku. Oczywiście mieliśmy słabszy moment w pierwszej połowie między 15 a 30 minutą, gdzie Radomiak miał sporo stałych fragmentów, ale nasza linia obrony spisywała się naprawdę bardzo dobrze. Drugi mecz na zero z tyłu, więc nie ma co narzekać.
Radomiakowi kibicuje eSuperfood.pl. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.